Widzowie, dzisiaj jest bardzo, bardzo ważny dzień, a wiecie co? Musimy zbudować razem z tym panem, to jest widz, co nie? I będę z nim budował tajną bazę przeciwko rodzinie Adamsów. Tak, oni wszyscy do mnie przyjdą. Wednesday, Wednesday brat, mama i tata. Zobaczycie, jak oni będą wyglądać i czy oni dadzą z nami radę. Widzu, musimy się postarać i to tak bardzo, bardzo. Dawaj, budujemy. Bierz jakąś różdżkę i zaczynamy budować. A wy, widzowie, możecie zostawić przez ten czas jakąś łapeczkę do góry, super by było. O, właśnie tutaj na dole wam się taka mała wyświetla. Naciśnijcie ją, a od razu lepiej się wam zrobi. Zobaczycie. A ja zaznaczam tutaj tajną bazę, nie wiem, gdzieś potąd i możemy zrobić po prostu z kamienia na dole, a tutaj zróbmy z jakichś kolorowych bloków. Dawaj jakieś ściany tutaj stawiaj, dawaj, dawaj, a ja pokażę widzom czary mary hokus pokus, jakie widzu umie, bo tutaj powiem wam, że drugi widz mi się trafił, który umie jakieś komendy i czary mary hokus pokus. 3, 2, 1, widzu, stawiaj ściany, już! No jeszcze nie postawił. Ach, no dobra, ten widz może aż tak nie ogarnia, ale postawił nie tak szybko, ale dał radę. Okej, my tutaj musimy jakieś postawić drzwi, jak i pułapki, także ja już tutaj robię drzwi, gdzieś takie duże, nie, to będą za duże drzwi, dobra, gdzieś potąd damy jakieś stalowe, wielkie drzwi, dawajcie jakieś, nie wiem, wybierzcie może wy, jakie wy byście dali, ja bym chyba dał te, więc biorę te i stawiam. Stawiam to, dobra, git, jedne drzwi już są postawione, tutaj myślę, że oni będą stąd szli, ale kto wie, kto wie, może z lewej strony, może z prawej, a może z tyłu, może nie tak dobrze, że wybudowaliśmy całkiem przy lesie tą tajną bazę, ale to nic, damy z tej strony też drzwi i nie powinno być problemu. Okna też za chwileczkę porobimy, ale nie wszystko naraz, musimy też mieć trochę czasu, wiecie, bo to wszystko zajmuje. Ja porobię jakieś pułapki, widzu, daj tam skrzynki, nie skrzynki, jakie wejście do góry, jakieś, nie wiem, tutaj antresolę jakąś możesz dać na tej górze, a ja się zajmę pułapkami. Damy lawę, wodę, kolce, może jakieś miny z daleka, tak jest, to będzie dobre, dobra, dajemy tak, set water, ups, bez tej kropki miało być, dobra, dajemy wodę, nie, wodę, co mi się tutaj pojawiło, jakiś jeden pasek to jest za mało, musimy dać co najmniej ze dwa paski, teraz dajemy także wodę, dookoła dajemy wodę i lawę dajemy dookoła, dobra, tutaj może być trochę szerzej, okej, dalej lecimy tutaj gdzieś, tutaj set water, dobra, i lecimy do przodu, do przodu, do przodu i teraz zaczynamy stawiać lawę. A lawa jaki ma kolorek, widzowie, przypomnę wam, no, subskrypcja ma taki sam kolorek, właśnie czerwony, nie zapomnij je nacisnąć, bo dobijamy 200 tysięcy, a na 200 tysięcy szykuje się fajna niespodzianka, także kliknij tą subskrypcję. Ja bym był bardzo zadowolony, jakbyś nacisnął. No i na pewno widz też, bo widzów to ja w ogóle biorę na odcinek. Jeżeli chcecie być ze mną na odcinku, to koniecznie musicie zasubskrybować moje dwa kanały i co? No koniecznie polubić odcinek i coś napisać w komentarzu, bo ja wybieram spośród komentujących. Także piszcie komentarz, polubcie odcinek, zasubskrybujcie kanał i kogoś wybiorę. Może akurat trafi na ciebie, także subskrybuj, a ja lecę tutaj, daję lawę dookoła. Widzicie, ja się rozgadałem, ale nie traciłem czasu i cały czas tutaj coś robiłem, co nie? Także lawę już mam rozlaną dookoła, wodę też, lawa mi nawet w miarę równo wyszła, co nie? Na dwa paski. Dobra, teraz dajemy jakieś spajki, wpisujemy spike i sobie bierzemy przy, no takie pierwsze, lepsze spajki, rozłóżmy je przed lawą. Tak, lawa będzie je bronić, okej, to tutaj, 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 dookoła tej tajnej bazy dajemy tutaj spajki. Dajemy, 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 zaraz się zajmiemy minami i co by tutaj jeszcze mógł dać? Może jakieś kamery, żeby coś widzieć, o, to by nie było złe. Dobra, ja tutaj na razie spajki muszę dokończyć, siup, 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 jak najwięcej spajków, jak najwięcej spajków, żeby to coś nie mogło do nas przyjść. Żaden z Adamsów nie może do nas wejść, nie ma takiej opcji. Dobra, bierzemy teraz miny, rozkładamy sobie miny, okej, mam miny. Miny damy tylko na tutaj z przodu albo dookoła, no nie wiem, dobra, najwyżej się przelecimy szybciutko dookoła. Szybko dajemy tutaj miny, jak najwięcej. Kto tak umie szybko stawiać miny? No kto jak nie ja? Dobra, elegancko, zobaczcie, ile tu jest min. Nawet podwójnie dam podwójnie, niech jest więcej niż mniej. Zawsze lepiej, pamiętajcie, dać więcej niż mniej, także ja daję tutaj, tutaj jeszcze się nawrócę, tak żeby było ich jak najwięcej. Okej, zobaczę, co widzu postawił w środku, zrobił. Widzę, że o, konkretnie, fajnie, skrzyneczki przemyślane, całkiem nieźle to wygląda. Możecie jeszcze jakieś łóżka dorzucić, no i koniecznie dobre bronie. Dobre bronie dla mnie i dla siebie, a ja bym tutaj jeszcze mógł dać, poczekajcie, miny mam rozłożone, spajki są, tak ta baza się prezentuje z zewnątrz, o, zobaczcie ją z góry. No całkiem, całkiem ładnie ten pomarańczowy kolorek, co nie? No sami napiszcie w komentarzu, czy ładny, czy nie, a my zaczynamy, poczekajcie, co by tu jeszcze mógł dać? Możemy dać TNT, o, dobra, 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 ja już mam pomysł jakiś na to, tylko musimy je dać, nie wiem, pod, tak, damy je pod, normalnie tutaj zaznaczamy, okej, zobaczycie, o co mi chodzi, bo nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, dajemy tutaj TNT, set TNT i dobra, powinno się pojawić pod spodem, czy tak jest? Wszędzie? Spójrzmy, tak, jest wszędzie TNT na tym odcinku, którym zaznaczyłem, także jest elegancko. Tutaj damy jedno TNT na wierzchu i koniecznie musimy do skrzynki włożyć krzesiwo. I gdy on będzie się tu zbliżał, nie będę sobie dawał z nim rady, to mogę sobie podpalić na przykład ojciec. Ojciec ten Wednesday przyjdzie tutaj i nie będę mógł sobie z nim poradzić, to przychodzę, odpalam to TNT, to wszystko wybucha, on się tego nie spodziewa. Zobaczymy, kto będzie najmocniejszy. Może ojciec, a może brat, a może Wednesday sama, a może mama, nie wiem, no to się okaże, ja nic Nie mówię, bo nie wiem. Dobra, widzę, że tutaj ogarnęłeś elegancko, skrzyneczki są całe zapełnione, o to mi właśnie chodziło. Dobra, tu jest, a tutaj, tu w skrzyni mamy 64 złote jabłka. No i co, możemy się rozglądać już sobie za ich rodziną, bo oni mieli przyjść, więc czekamy, czekamy tutaj, gdzie oni mogą być. Ej, widzu, rozglądaj się na prawo i na lewo, leć zobaczyć tam do przodu, czy oni już przyszli, czy jeszcze nie. Dawaj, dawaj, tam poleć, a ja sobie zobaczę z lewej strony. Z lewej strony nic nie widzę, z prawej tutaj też nic nie ma, okej. A może z tej strony coś będzie? Poczekajcie, już patrzę, już patrzę. Nie, tutaj też niestety nic nie ma. Okej, widzu, jak tam, widzisz coś, czy nie widzisz? Ja już sobie wyląduję na tej tajnej bazie, skliruję sobie EQ, bo to mi nie jest już potrzebne. I co? Rozglądamy się do przodu. I już dostałem survival, co? Tylko skasowałem ekwipunek, to znaczy, że ktoś pierwszy się tutaj zbliża. Musimy się rozglądać na wszystkie strony, kto to pierwszy jest. Także ja patrzę się z przodu, ej, widzę coś, widzę! Ja wiem, a wy wiecie, widzowie, kto to jest? No kto to jest? To jest brat Wednesday, tak, dokładnie. A jak on miał na imię? No widzowie, przypomnijcie mi, on idzie z jakąś bronią i do mnie strzela. Ej, ja wam mogę powiedzieć, jak on się nazywa, bo ja wiem. Chyba że wy wiecie, to też komentarz napiszcie. A on się nazywa Pugsley, tak jest, i wchodzi w minę, <laughs> haha, sam się rozwali. Dobra, ja szybko idę do skrzyneczki, tak jest, i się muszę ubrać. Cały się ubieram, TFG sobie zabieram, chociaż TFG nie wiem, czy do nich będę strzelał, zobaczymy, czy będzie taka potrzeba w ogóle. Bierzemy sobie jak najwięcej broni różnorakiej, bo nie wiem, która na nich będzie działała. Także dajemy tutaj, bierzemy sobie różne bronie. Okej, tyle broni mi wystarczy. Teraz sobie weźmy złote jabłka, złote jabłka tutaj były. Przenieśmy to sobie jeszcze, zbrójki były w tej drugiej skrzynce. Dobra, idę po zbrójki i zobaczyć, gdzie ten braciszek jej już doszedł. Mam nadzieję, że min nie przekroczy, ale to się okaże. Dobra, bierzemy jeszcze sobie więcej tych broni całych. Okej, ubiorę się i możemy wychodzić na górę. Zobaczymy, jak sobie poradzi jej brat ze mną. Także wskakujmy na górę. Ej, Pugsley, Pugsley, tutaj jestem. Chodź tutaj do mnie. Poczekajcie, bo go nie widzę. O, stoi sobie. No, dobry mały, chodź tutaj, mam coś dla ciebie. Łap! <laughs> Ej, nie dostał, nie dostał. Dobra, teraz tego. A masz, rozwalę cię. Zobaczcie, stoi koło min i się chyba boi podejść. No dawaj, Pugsley czy Pigsley, ja nie wiem, jak ty tam masz. No chodź, wychodź, wychodź. <laughs> Rozwalę go. Ej, w ogóle, wiecie co? On jest tak słaby, że ja mogę sobie do niego rzucać tym. No chodź tutaj, bracie, bracie, chodź. <laughs> No i co, rzuciłem, gdzieś spadło, nie wiem, nie wystrzeliło coś. To jakoś źle leci, no panie, o co tu chodzi? A masz! No nie, to źle leci. Dobra, bierzemy co innego, może z lunety go załatwimy. A masz, padaj, padaj, rozwalę cię i padł, jest, udało się. Ej, jaki on był słaby. Mam nadzieję, że reszta rodziny też taka będzie, ale nie wiem, to się okaże. Dobra, teraz czekamy sobie na kolejnego tutaj jakiegoś pana albo Z rodziny Adamsów, także czekajmy, czekajmy, zjedzmy sobie złote jabłko i się rozglądajmy. Mam lunetę, więc mogę sobie przybliżać, popatrzeć sobie. Wy, widzowie, jak coś zauważycie tutaj po prawej czy lewej stronie, to szybko mi mówcie, co nie? Bo żebym szybko ich zobaczył, bo oni mogą też mieć jakieś bronie konkretne i mogą mnie nawalać. Ej, idzie, idzie pierwszy, jo, ej, to jest teraz jej mama, to jest, tak, dokładnie, jej mama Wednesday. Dobra, strzela do nas z czegoś, a wiecie, jak ona się nazywa? Bo ja wiem, <laughs> haha, to jest Morticia, tak, dokładnie, która strzela do mnie i ja do niej też będę strzelał, tylko ona jest zbyt daleko i moje naboje do niej nie dosięgają niestety. Dobra, poczekajmy, aż ona tu podejdzie, weźmy sobie jakieś lepsze bronie, przełóżmy sobie coś takiego, weźmy coś takiego. Dobra, z tymi sobie powinienem poradzić, wchodzi normalnie w spajki, dobra, rozwalamy ją, rozwalamy. No chodź, chodź, chodź tutaj, no czekam na ciebie, tak, tak, Morticia, tutaj jestem, spójrz, u góry, u góry, a masz, a masz, a masz, rozwalę cię, zobaczysz. Ej, jeszcze spadłem na dół, nie, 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 otwieramy i zamykamy to szybciutko. Dobra, wracamy na górę, lepiej mi było u góry, ona mnie by jakąś bronią zwaliła. Ej, muszę uważać, bo już jak kolejny raz spadnę i ona będzie miała tyle mocy, mnie rozwali, to będzie niedobrze, nie będzie dobrze. Ej, Morticia, no chodź tutaj do mojej tajnej bazy, zapraszam, zapraszam do tańca, ta la la la. <laughs> Dobra, rozwalamy ją, a masz, spadaj, Morticia. Ale podchodzi coraz bliżej tej bazy, może wezmę TFG i sobie do niej strzelam, masz! Jest, normalnie rozwaliłem tutaj, woda z lawą mi się łączy, ajajajajaj, tak nie miało być, ale skoro ona nie padła od TFG, no to musi być dosyć mocna. Dobra, weźmy sobie tą broń i do niej postrzelajmy. Chodź tu, Morticia, rozwalę cię, nie masz szans, rozwalimy cię. Zobaczcie, jak odchodzi, normalnie odpycham ją z tych broni. Okej, to mi nie jest potrzebne, to jest do wyważania drzwi. Ej, ale ja jej to wyrzuciłem przez przypadek, tak nie miało być, rozwalamy ją. Morticia, co ty tam robisz? Moje naboje nie dosięgają niestety. Dobra, będziemy musieli tutaj postać i poczekać, aż ona przyjdzie. Haha, ona nie wie, jak tutaj wejść. Tak jest, rozwalę ją, jakie ona ma bronie długie, zobaczcie, jak ona jest w ogóle wysoka i szczupła, widzicie te nogi? Znaczy to nie są nogi, a jej, jak to się nazywa, sukienka. Próbuje do mojej bazy wejść, ale ja jej na to nie pozwolę. Moje drzwi są metalowe i ona nie ma opcji tam wejść. Ej, nie mogę jej uderzyć, jakbym stał tak za bardzo pod ścianą. Poczekajcie, spróbuję z tej strony. O nie, spadłem, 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 Houston, mamy problem, jestem koło niej. Dobra, rozwalamy ją, padaj, rozwalę cię. Teraz tego, teraz tego, rozwalamy ją do końca, tak jest, rozwaliłem, padła, udało się, rozwaliłem mamę Wednesday, juhu, ale się cieszę. Dobra, wracamy do tajnej bazy i czekamy tym razem, nie wiem, albo sama Wednesday przyjdzie, albo przyjdzie jej ojciec, bo jej jeszcze nie było, jego ojca, jej ojca, także wchodźmy sobie na górę. No nie, ja znowu nie chcę spaść.
Dobra, te bronie sobie pozamieniam na całkiem sprawne, one mi się już nie przydadzą, bierzemy sobie całe sprawne, okej, gdzieś taką, taką, weźmy sobie może i taką i weźmy sobie coś takiego. Dobra, a teraz się rozglądamy za ojcem albo samą Wednesday, także wypatrujmy, rozglądajmy się na prawą i lewą stronę, na razie nic nie ma widać, ale za chwileczkę myślę, że ktoś przyjdzie, no musi przyjść, nie ma innej opcji, ale zobaczcie, jak na razie to moja tajna baza jest cała, nawet jeden blok nie jest ruszony, także nie mam się czego obawiać. Spadłem niechcący, wchodzę jeszcze raz, zjem sobie złote jabłko po drodze, dobra, i teraz czekamy dalej. Gdzie je? Wow, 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 spadłem i jest sam ojciec Wednesday! Co on tu robi? <laughs> I strzela do mnie. No chodź tutaj, jestem na wierzchu, na zewnątrz, zapraszam ciebie, chodź tutaj. A Gomez, on miał chyba na imię, tak, on miał Gomez na imię, także podejdźmy do Gomeza i go z ognia potraktujmy. Ej, jeszcze czegoś dostałem, jakieś zatrucie. O nie, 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 szybko do tajnej bazy, do tajnej bazy. On tutaj za mną idzie, zamykaj drzwi, szybko, szybko, wchodzimy na górę, tu gdzie są te skrzynki i gdy on tu wejdzie, to i go będę nawalał. Ej, próbuję tu wejść, normalnie drzwi otworzył, dobra, ja stoję sobie na skrzyneczkach i czekam, aż on wejdzie. Rozwalę go w mojej tajnej bazie, zobaczycie jak <laughs> normalnie będzie fajnie, będzie fajnie, tylko musimy zaczekać, aż on wejdzie. Nie wiem, czy on będzie tu wchodził, czy... Ej, słyszę jakieś strzały, jakby on do mnie strzelał, czy coś. Dobra, wchodzę na górę, zobaczyć, co tam się dzieje na zewnątrz. Próbuję wejść z tej strony. Ej, ja ci nie pozwolę! Ty niedobry ojcze! Dobra, rozwalamy go tutaj, może z tego go uderzymy. No nie, coś te bronie są słabe, ale... Ej, weszedł do mojej tajnej bazy, dobra, niszczymy go! A masz, pal się! Wow, wspina się, wspina się do mojej tajnej bazy! Co jest grane? Padaj ty rzecz! Rozwalamy go teraz z tego! O, ale dostaję strzałów, zobaczcie na to! Dobra, TFG teraz, a masz TFG, a masz, a masz! Zobaczcie, używam TFG w mojej tajnej bazie, ale mam nadzieję, że go rozwalę z tej broni. Nie padł, niestety nie padł, on jeszcze żyje. Dobra, bierzemy kolejne TFG i załadujmy tą broń na maksa, na maksa i a masz! No padaj ty rzecz, mówię ci, padaj! Rozwalamy go i padł, jest, udało się. Zużyłem na niego dwie bronie TFG i resztę jakichś innych broni, ale też nie były one słabe, więc on był coraz mocniejszy. Wydaje mi się, że przychodzą coraz mocniejsze osoby do mnie. No to teraz czekamy na ostatnią osobę albo przedostatnią, wiecie co? Bo tutaj może przyjść jeszcze rączka, tak, to jest Wednesday, jakby powiedzieć to koleżanka, czy coś takiego. No po prostu ona jest w rodzinie Adamsów jako członek rodziny, także jej też możemy się spodziewać. I idzie Wednesday, ej, widzę na jej barku też ma ze sobą wzięte TFG, co jest grane? Widzę na jej barku rączkę, którą wzięła ze sobą i próbuje tu do mnie podejść. Okej, ja się przygotuję na to wszystko, ona do mnie strzela, muszę sobie uważać i poprzenosić sobie różne bronie, które nie są jeszcze wyczerpane, także bierzemy je wszystkie, okej, ona do mnie strzela, ja się na razie niczego nie obawiam, niech sobie podejdzie na spokojnie, chcę to załatwić, wiecie co, w mojej bazie. W mojej bazie będzie chyba najlepiej.
A masz, Wednesday, padniesz, zobaczysz, rozwalę cię. Strzela do mnie cały czas, ostrzeliwuje moją tajną bazę, ale jak na razie ta moja tajna baza jest cała. No oprócz tego środka tutaj, tego kamienia, który się rozwalił od mojej broni, ale to nic, ona wchodzi do mojej tajnej bazy. Zobaczcie na to, zobaczcie, wchodzi sobie, no dawaj, dawaj Wednesday, zapraszam. Ej, nie weszła, nie weszła, nie weszła jednak, dobra, nawalamy ją. Wednesday, padniesz, zobaczysz, rozwalę cię w drobny mak. Wygram z całą rodziną Adamsów, nie ma innej możliwości, teraz lunety do niej postrzelajmy. Ej, z tego nie mogę do niej trafić, to ona jest jakaś kozacka, dobra. Wchodzimy do niej tak i nawalamy ją z tej strony. A masz, rozwalę cię. Ej, ta broń nawet jej nie uderza, zobaczcie na to. Nawalam w nią, a ona żadnych obrażeń nie dostaje. O, dostaje obrażenia, superancko, dobra. No to co, czekamy, aż wejdzie po prostu do mojej tajnej bazy i rozwalę ją z tajnej bazy. Mogę w sobie wziąć w sumie więcej broni, te sobie powyrzucam. Puste nie są mi potrzebne, także wyrzucamy sobie je, okej. I bierzemy całe pełne z tych moich skrzynek, także to jeszcze sobie wyrzućmy, te FG też mam puste, te co są na krańcu już końcówce to też sobie powyrzucam. Została mi najmocniejsza, co jest grane? Ej, spadłem, ona mi rozwaliła tutaj wszystko, nie, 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 Wednesday, zostaw mi to wszystko, muszę wrócić się tutaj do skrzynek, podbudować się, szybciutko podbudowujemy się, podbudowujemy do skrzynek, muszę się dostać, nie, ona mnie rozwala, Wednesday, co ty robisz? Teraz ja do ciebie z TFG strzelam, a masz, rozwalę cię, moja tajna baza cała nie przetrwała, ona ma jakie bronie, takie jak ja, dobra, nawalam ją z tego co mam, muszę z nią wygrać, chodź tutaj Wednesday, rozwalę cię, ej, normalnie mi Minecraft ścina, co jest grane, rozwalamy Wednesday, tak jest, teraz z tego, a masz, skończyły mi się bronie, nie, mam jeszcze jedną broń, okej, podbuduję się, żeby stąd wyjść, hop, siup, no, no nie, nie mogę wyjść stąd, halo, halo, pomocy, pomocy, ktoś mi pomoże, gdzie jest w ogóle widzu, widzu, zgubiłeś się, czy co, dawaj do mnie, Wednesday mnie atakuje, okej, mamy 20 bloków, teraz się podbudujmy, wyjdźmy z tej tajnej bazy chociaż, okej, podbudowujemy się, podbudowujemy, szybciutko, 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 jestem na placu boju i Wednesday próbuje mnie zwalić, ale jest, udało mi się, wyszedłem, teraz sobie biorę inne bronie, ona też się podbudowuje, o nie, Wednesday, zwalę cię, zobaczysz, zwalę cię, spadaj tam na dół, tak jest, rozwalam ją, rozwalam, kończę ją, tak, Wednesday, padaj, padniesz i udało się, padła, rozwaliłem ją, tak jest, wygrałem z całą rodziną Adamsów, ej, była z nią rączka, mam nadzieję, że nie wypadła jej z ręki i że nie przyjdzie tutaj do mnie, chociaż wiecie co, mi już nic nie pozostało innego, jak z tego placu uciekać, a czemu? No dlatego, że ta tajna baza jest cała rozwalona i tutaj ona może przyjść jeszcze nie wiadomo z kim, a już w tej bazie raczej nic nie wskuram, także co, ja stąd uciekam, widzowie, a wy też uciekajcie na mój drugi kanał, w ogóle ej, zapomniałem odpalić tego. Dobra, wiecie co, wezmę sobie krzesiwo, wchodzę na tryb kreatywny, biorę sobie krzesiwo i co? I podpalimy to, zobaczymy, jaki jest wybuch na koniec, co? Także widzowie, słuchajcie, wbijcie do mnie na kanał, Na Instagrama też możecie, bo tam za niedługo pojawi się zdjęcie z moją prawdziwą twarzą, a ja tutaj podpalam to TNT, zobaczymy wybuch, no i ten odcineczek będzie się kończył, także co, ja się z wami żegnam, podpalam TNT i zobaczcie na ten wybuch, juhu, lecę do góry, zobaczcie, jak wybucha wszystko, co jest grane, cała moja tajna baza wybucha, co się dzieje, jak to TNT lata, jaka wielka dziura ogromna powstała, wow, ej, mogłem coś takiego, na kolejnej bazie zrobimy coś takiego, taką wielką dziurę i na środku będzie tajna baza i nie będzie jak do niej wejść, normalnie jakąś fosę wylejemy. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to like, subskrypcja, łapeczka, no i miły komentarz, a ten odcineczek już się kończy, także ja się z wami żegnam, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!